Jestem kolekcjonerem. Kolekcjonuję kobiety. Ale lubię najbardziej kobiety, które są nieskazitelnie czyste i kobiety, które potrafią dostrzec też piękno w zupełnie innym tego słowa znaczeniu.
Jesteśmy właśnie na sesji zdjęciowej mojej, Anny Karczmarczyk i Pawła Małaszyńskiego do magazynu Existence. Robimy <clears throat> fajne, mroczne zdjęcia na walentynki.
Ja to lubię, dlatego że zawsze wolę, jeżeli już mówię o miłości, <laughs> a z tym się kojarzą walentynki, to wolę je ubierać jakby w ciemniejsze barwy. Widzę to właśnie w takich bardziej ciemniejszych, psychodelicznych kolorach, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Wystroił mnie jak jakąś lalkę i zamknął w piwnicy.
Nie potrafią docenić tego, co tak naprawdę jest piękne, a czasami wszystko to, co może być podarte i brudne, można w tym odszukać też i skrawek czegoś jasnego. Dlatego nie odbierajcie mnie jako wariata, ale po prostu postarajcie się mnie zrozumieć.
Bohaterów mam trzech, dwie postaci męskie, jedna żeńska. Kobieta jest bezbronna i jak to w horrorach albo thrillerach bywa, ona się w końcu broni, ale to nie jest wszystko takie oczywiste. Aktorami są Paweł Małaszyński i Tomek Sekielski, Anna Karczmarczyk. Ma być trochę zabawnie, trochę strasznie. Ja myślę, że jednak trochę strasznie, może bardziej strasznie. Sesja przebiega w ciężkich warunkach, jest strasznie zimno, ale tak to sobie wymyśliliśmy z Tomkiem, kinem z naczelnym Existence'a.
Jest 14 lutego, są walentynki.
Nie chcemy plastiku, cukru, jakiejś tandety. W Polsce nigdy nie było takiego święta jak walentynki. Święto zakochanych jest takie strasznie banalne. Co roku jest ten sam problem. Wszyscy się wzdrygują, ale kupują walentynki.
Myślę, że Tomek mnie bardzo nie lubi, dlatego wymyślił mi taką rolę. A poza tym to myślę, że to jest na zasadzie takiego przeciwieństwa, no, bo w ogóle w życiu jestem dobry jak anioł, więc dostałem taką rolę nie do końca dobrego człowieka jednak.
Rzuciłam się na niego i ugryzłam go w krtań. I już go nie ma.
Tego roku bądźcie ostrożni 14 lutego, bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. A kin ma bardzo chorą wyobraźnię.